Dzień dobry, dwudziesty piąty wrzesień, czwartek, przed dziesiątą. Dzisiaj akcja woda. Mam wolne, więc jadę w czwartek. Prawdopodobnie jadę też w sobotę, więc filmik jeden główny będzie z dwóch wypadów. Umówiłem się z Wojciechem tu przy szlabanie, w naszym stałym miejscu. Jedziemy dzisiaj zobaczyć stan Narwi w miejscowości Topilec, Kolonia Topilec i podjedziemy do Waniewa, być może podjedziemy też do Kruszewa. Także jadę na spotkanie z Wojciechem. Zobaczymy, czy czeka. Eee, pany czeka. Panie, do Śliwna to tędy?
Tam nawaliły.
Nawaliło. Co tam nawaliło coś?
Nawaliły. Jedziemy.
Witam Wojciecha. dwudziesty piąty wrzesień, czwartek, prawie dziesiąta. To co tam, Wojciech, słychać?
A nic, dziękuję.
Jak grzybki?
Słabo. Niezbyt dobrze, wiesz?
No nic, dzisiaj akcja woda, a być może będzie i przygoda. <laughs> Zobaczymy, Strzyża zajedziemy na, do, do lasku, na Strzyża zajedziemy, jak do takiego lasku.
No, nie są.
Dobra, lecimy. Także wszystko wskazuje na to, że ten dłuższy film będzie z dwóch, z dwóch wypadów. Dzisiaj prawdopodobnie jutro gdzieś z Wojciechem się jeszcze wybierzemy i w niedzielę prawdopodobnie już widzicie ten film z dwóch wypadów. Już zbliżamy się do Narwiańskiego Parku. Mamy pierwszą przeszkodę terenową, spróbuję jakoś pokonać. Chcemy podjechać tam bliżej Topilca od tej strony. Zaraz zobaczymy, czy się uda. No dobra, ja przyjechałem, zobaczymy to <laughs> Wojciech czy przyjedzie.
Nie zamoczyć się?
Nie. Udało się. Przeszliśmy przez bramę, musieliśmy tam rower zostawić. A to słuchajcie, jakbyś spojrzeć na mapę, zaraz może ja pokażę na Maps kropka me. Jesteśmy już na terenach tych stawów hodowlanych, gdzie kiedyś było prywatne łowisko niedaleko Topilca. Zaraz na mapie ją przybliżę, to pokażę. A teraz już dochodzą słuchy, że te stawy wykupił Narwiański Park Narodowy. I to wszystko dookoła tutaj Nie widać teraz, niestety drona nie mam, nie można latać tutaj. To są te stawy hodowlane, gdzie kiedyś tutaj było prywatne łowisko. A my z Wojciechem zaraz podjedziemy do Topilca. Na dwa miejsca, na dwie miejscówki, na y, przystań i potem na, pojedziemy z Wojciechem na y, tą starą wieżę widokową, gdzie jest trudno dostępna, ona jest praktycznie wyłączona już z eksploatacji, ale jakoś będziemy tam się przybijać. Fajna miejscowa, no zobaczymy. Trzymaj telefon. O, to, to ja pokażę, gdzie my jesteśmy. To, to jest ta miejscówka nasza.
No, pomniejsza.
To, tak. To są te stawy właśnie hodowlane.
Tylko że wjazd to był tutaj kiedyś.
Tak, tak, tak.
A my jesteśmy tak trochę od tylca.
Tutaj, a dojdzie, dojdziemy tu do, do Topilca. O tu. To jest jedna miejscowa, a druga to jest ta wieża widokowa. O, to, o przepraszam, ono tutaj jest, tam, tam gdzie to, o, o to. O, w tym miejscu jest ta wieża widokowa i stąd będziemy iść. A to, to, to są te stawy hodowlane, gdzie teraz przejął to Narwiański Park Narodowy.
Patrz, jaki piękny ten.
Podchodzimy dalej i tutaj, gdzie według wszelkich planów miały być stawy, to zobaczcie,
O kurwa, patrz.
nie ma nic. Po prostu nie ma tej wody. Nie wiem, gdzie jest ta woda. Albo spuszczona, albo wyschła. Nie mam pojęcia, gdzie ta woda jest.
Puszczona jest.
Może być spuszczona. No ale tu generalnie są te stawy, tak jak na mapie pokazywałem. Tak, tu są jest miejsce. Także no.
Ale jaka roślinność dziwna tu.
Patrz, sarna. Dwie.
O, faktycznie.
Dwie sarny. <laughs> Się przestraszyły. No, o, nas zobaczyły.
Ale ładnie jest.
One mają fajne miejsce tutaj, no.
Tutaj to mają tak.
Tak, tak. Bo tu praktycznie nikt nie chodzi. Pierwsza miejscowa Topilec. Zaraz zobaczymy, jaki jest stan rzeki. No cóż, ja nie jestem znawcą ani hydrologiem, ale takim po prostu obserwatorem, to stwierdzam, że tej wody jest mało. Co ty, Wojtek, o tym sądzisz? Przecież zobacz, tej wody było, o tak jak ty stoisz. To zobaczcie, woda jeszcze pamiętam była aż tam, gdzie nasze rowery teraz stoją. Na wiosnę nie, na wiosnę może nie było tyle tej wody, musiałbym zobaczyć naszych filmików, ale na pewno to było pod wodą. Albo na wysokości. Nie, to zdecydowanie mało tej wody. Łachy widać wodne. Wody jest mało. Pojedziemy jeszcze tam w dwa miejsca, zobaczymy zaraz jak tam dalej. Ta miejscówka jest co prawda niedaleko stąd, kilometr półtora.
Będzie to zamknięta, wyłączona z eksploatacji stara wieża widokowa między kolonią Topilec a Topilec. Jest szansa, że teraz się tam dostaniemy, a później na kolonię i do Śliwna. Dobra. Druga nasza miejscowa, wyłączona wieża widokowa z ruchu turystycznego ze względu na fatalny stan, ale my to zobaczymy Narew, jak to wygląda na tą chwilę, na dwudziestego piątego września. Idę na Narew zobaczyć tą łachę. Tu właściwie to takie są już meandry. To jest jeden odcinek, tam dalej jakbyśmy dronem polecieli, zobaczymy drugi. No ale sam widzicie, że to już jest troszeczkę bardzo mało tej wody, bym powiedział, przecież to wszystko dno nawet widać. No to już tak jest suszowo bardzo, bym powiedział. Widzieliśmy to taki las brzozowy w okolicy Topilca i znaleźliśmy parę kani i sobie robimy taki postój, żeby jeszcze uzupełnić zapasy. Wieczorem będzie kolacja kaniowa, bo tam ja nie wiem, z pięć znalazłem jeszcze kani. Także szukam na razie jeszcze zasobów na kolację dzisiaj. Znalazłem kanie, do kolekcji będą. Trzecia miejscówka, którą będziemy sprawdzać wodę, stan wody, to jest kolonia Topilec. Ale myślę, że to niewiele się różni, bo to niewielka odległość jest między jednym a drugim punktem. Raczej tej wody będzie to samo, jak nie mniej. I słuchajcie, w tym kanale zawsze było pełno wody. Masa tej wody, pamiętam. A teraz no dosłownie jest kropla wody. Idę nad rzekę, zaraz zobaczymy, jeżeli chodzi. Tam zobaczymy, jaki jest stan. Ciężko tam się dostać ze względu na te trzciny i szuwary. Tutaj rolnik widać pokosił na tej stronie, ale tam za bardzo nie mam jak dostać się nad brzeg. Ale tak z daleka przynajmniej widać, że tej wody jest o wiele, wiele mniej niż, niż była. Pod, jak podjdziemy do Śliwna, wtedy urzeczywistni się prawdziwy stan. Prawdopodobnie te kładki na mieliźnie gdzie siedzą. Zobaczymy to. Z daleka wypatrzyliśmy takie pole. Jeszcze nie wiem, czy to są kanie, czy jakieś inne grzyby. Ale Wyglądają na kanie. Także nie wiem, z dziesięć kani będzie na pewno. Od razu będą na kolację na pewno będziemy. Sami zobaczcie, ile kani jest. Dużo. Pozbieram taka jedno wyjście w pole. I sami zobaczcie, ile rozbierałem kani. Zaraz podzielimy się z Wojciechem, także dzisiaj mamy ucztę kaniową. Dojeżdżamy już do czwartego naszego pomiaru na dzisiaj. Do miejscowości Śliwno. Skąd można w sezonie, jak jest dużo wody, przebić się kładkami do Waniewa. Ale na tą chwilę kładki są nieczynne ze względu na niski stan wody. Zaraz zweryfikujemy, jak niski ten stan jest. O. No i sami zobaczcie, jak jest nisko tej wody. Są zrobione trzy progi ze względu na poziom wody, ale chyba nikt nie przewidział, <laughs> żeby jeszcze obniżyć ten próg, bo byłby... Ale nie, już to wyszorowało pod nie. Nie. Generalnie jest bardzo niski stan wody. Bardzo. No i słuchajcie, jest problem z Narwią taki, że jak nie będzie w tym roku obfitych opadów śniegu, już nie mówię o deszczu, którego nie ma i nie było tutaj, były, ale sporadyczne, ale jak nie będzie śniegu, w tym sezonie oczywiście dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, to być może w przyszłym roku przyjadę pokazać na wiosnę te starorzecze, te starorzecze już nie będzie w ogóle pod wodą, będzie tylko łacha piachu. Ale to wiesz co, obiecuję wam, że na wiosnę z Wojciechem tu przyjedziemy i zobaczymy, jeżeli nie będzie zimy, jak to wygląda. I podejrzewam, że ta kładka będzie stała już na jakieś...
A czemu zimą nie przyjedziemy? Zimą przyjedziemy, jak nie będzie śniegu.
No, możemy i tak to zrobić też. Także Eldorado czasy te się skończyły, kiedy można było się przez rowerem do Waniewa sobie skrócić drogę i po tamtej stronie pojeździć. Teraz niestety już ten szlak komunikacyjny został na razie wyłączony z eksploatacji. Szkoda, bo był fajny.
Śliwno, parking infrastruktury Narwiańskiego Parku.
A, to tam odbiję.
Jest zainstalowana pompa, e, jakiś hydrofor, ale tak jak widzicie z napisem woda zdatna do picia. Wojtek, piwo, <laughs> sprawdzimy, czy jest zdatna. Pijemy wodę.
Raczej tak. Nie, to jest jakiś smaku. Nie. Ale zapachu jest dobra.
Woda zdatna do picia jak najbardziej. Będziemy pić. Tymi drzewami, rozszargane dwie sarny. Zaraz się zatrzymam. Spróbuję do nich podejść. Zaraz wam pokażę z daleka. Wytropiliśmy. Jesteśmy niedaleko kolonii Konowały. No, głupia nazwa, ale... O! I zobaczcie. Tam dwie olbrzymie. One już mnie widzą. I widzę, że ja też je widzę. Zaraz telefonem komórkowym przybliżę.
Yourself. Love is life, life is love, and so the world turns.
No dobra, słuchajcie, trzeba tą wycieczkę podsumować. Ponad pięćdziesiąt pięć kilometrów przejechaliśmy. Z przygodami znaleźliśmy kani sporo, można powiedzieć, ale głównym celem było stwierdzenie, jaki stan Narwi jest. No i cóż, na dwudziesty piąty wrzesień, czwartek, dwudziesty piąty rok, to stwierdzam, że ten stan jest opłakanie niski. Nie wiem, co to będzie z tą Narwią, ale jak nie będzie opadów, nie będzie obfitych opadów śniegu, to spodziewam się na wiosnę katastrofy. Wojtek, jakie jest twoje zdanie w tej kwestii?
Będziemy jeździć rowerami po Narwi.
Tak, <laughs> prawie. No, to tylko tyle. Jutro w planach mamy e, akcja Hajnówka, więc prawdopodobnie e, w niedzielę filmek z dwóch wypadów będziecie oglądać, a właściwie oglądacie. Także to na razie tyle, cześć, do jutra. No my się tutaj rozstajemy. Jutro w planach jest Hajnówka, Białowieża. Pogoda myślę, że będzie taka sama jak dzisiaj, więc jest szansa to wykorzystać. To co? To na razie tyle. Do jutra. Widzimy się za dwie sekundy.
Dzień dobry, dwudziesty szósty wrzesień, piątek. Przenieśliśmy się w czasie do przodu o jeden dzień. E, godzina za pięć dziewiąta. Dzisiaj jest akcja Białowieża. Razem z Wojciechem idziemy pociągiem do Hajnówki, stamtąd Białowieża i okolice. W tym roku okazało się, że tam nie byliśmy. Nie wiem, z różnych okoliczności, nawet nie pamiętam jakich. Ale taki plan na dzisiaj. Białowieża i powrót potem pociągiem do Białegostoku. Także co? Zapraszam na film, zapraszam na przygodę. Dajcie lajka, dajcie suba, skomentujcie. Czekamy na Wojciecha, na pociąg i w drogę.
Dobry.
Wojciech przyjechał.
Ty od wczoraj czekasz, tak?
Witaj. Także ja już tutaj nockę zaliczyłem. Przygotowany, zwarty, wypoczęty i pozytywnie nastawiony na, na działanie. Czyli kierunek Białowieża i okolica. No dobra, nasz, ładujemy się i, i lecimy. Wjeżdżamy już do Hajnówki. Stąd lecimy przez Puszczę Białowieską w trasę, drogę. Przebijamy się przez Hajnówkę. Kierunek Białowieża. Zaraz wjeżdżamy w Puszczę Białowieską. Docieramy do dworca kolejki wąskotorowej. Jest to jedna z atrakcji Hajnówki. Można stąd dojechać. Trasa Hajnówka Topiło. Ona czynna jest w okresie sezonowym. Dzisiaj jest nieczynna. O, tu już widzimy, zaraz tam podjedziemy. Jakieś więcej informacji. Są takie drezynki już po nowemu, możecie zobaczyć. Zaraz zrobię zdjęcie. O, to, to, to są nowe wszystko urządzenia.
Słuchajcie, w Hajnówce można i też tak jechać. Rezygnuję z tych rowerów. <laughs> Będziemy z Wojciechem drezyną teraz jechać przez Puszczę Białowieską. Także co? W drogę!
Jesteśmy na terenie przystanku kolejki wąskotorowej. Mamy taką fajną, dużą mapę Hajnówki. Jesteśmy dosłownie w tym miejscu gdzieś. Tutaj, o, to stacja kolejka, kolejowa tutaj. No i będziemy, słuchajcie, przebijać się przez e, budy. Jakoś tak.
Teremiski, Bajrak.
Tempo gorzej. I do Białowieży. I stamtąd Białowieży dojdziemy aż do, do Topiła. Topiło, Topiło, tutaj, tutaj będziemy.
Tak.
I z Topiła będziemy przebijać się do Hajnówki. Taki mamy plan.
Tak to wygląda. Zobaczymy, też zahaczymy o Białowieski Park Narodowy. Także już jedziemy przez Puszczę Białowieską. Podziwiamy piękne tereny Puszczy. Białowieża.
Plusiaczka w nóżce.
Docieramy pod Białowieski Park Narodowy. To jest taki park, jeszcze nie jest to ten muzeum, ani tam siedziba dyrekcja. Tam podjedziemy, zobaczymy. Siedziba Białowieskiego Parku Narodowego. Białowieża.
Zakaz wjazdu, więc podejrzewam, że nie wjedziemy.
Jesteśmy przed rezerwatem żubrów. Można e, opłacić dodatkowy bilet za wjazd rowerem pięć złotych. Normalny kosztuje dwadzieścia pięć, ulgowy piętnaście. I można sobie rowerem tutaj po tym rezerwacie jechać. To jest wyjście. A my jedziemy teraz w ulubione miejsce Wojtka, bo okazuje się, <laughs> że nie, że nie ma mocy już. Ile masz mocy?
Trzeba akumulator doładować, to idzie.
<laughs> Tak, zobaczymy, pojedziemy w te miejsce, co on mówi, że jemu akumulator podskoczy na, na wszystkie kreski. Zaraz się przekonamy, co to będzie. Wjechaliśmy do takiego miejsca w Puszczy Białowieskiej, które nazywa się Miejsce Mocy. Nie wiem, cokolwiek to znaczy, ale ludzie tutaj przyjeżdżają, zostawiają kasę. No groszowe sprawy, ale zobaczcie, o na przykład takie drzewo, jakiś pieniek, wszędzie jakieś powbijane są dwudziestogroszówki, groszówki, no tak, tak powbijane jest. Na podłodze leżą, na, na ziemi leżą jakieś groszówki, takie malutkie nominały bardzo. Tutaj o, też jakieś takie nominały, bardzo małe groszówki są wszędzie. Wszędzie to, tego jest tutaj dużo. Ma to niby pozytywną jakąś energię, przynajmniej tak to można wy-, wyczytać. Ale jak żubr, żubr jest, to wiadomo, że chodzi o, o, o inną moc, tak?
No, spra- <laughs> sprawdzimy, bo dla Wojtka miało moc, mocy przybyć akumulatora. Zaraz sprawdzimy, czy mu przybyło. Wojtek, pokaż akumulator, czy naładował ci się.
Nie przybyło na razie.
<laughs>
Jedziemy dalej, się wyłączy.
Także nic mocy przybyło. Lecimy teraz do Topiła. Jedziemy do Topiło teraz. Taki zbiornik wodny w Puszczy Białowieskiej, gdzie można też dojechać kolejką tą wąskotorową, co na początku filmiku widzieliście. No nawet niezła takie, ale brudna, co?
Trawy nawalili.
Ale brudna taka rzeczka.
Ale teraz trawy dużo.
Topiło.
No.
Także dojeżdżamy do Topiła.
Tam chyba bramka.
Dojechaliśmy do Topiła. To taki zbiornik wodny w Puszczy Białowieskiej. Tu idzie kolejka wąskotorowa z Hajnówki. Ale zobaczcie, jak mało wody jest. Zawsze jak tutaj byliśmy, aż to któryś tam raz jesteśmy, to wody przynajmniej było aż po ten, to po tą część tej siatki. Także wody jest bardzo mało. Tu właśnie przyjeżdża kolejka.
Free yourself. Love is life, life is love, and so.
Docieramy do Hajnówki, wsiadamy w pociąg i pomału lecimy do domu. Dobra, dotarliśmy już na miejsce, można powiedzieć. Trzeba to jakoś podsumować, jest okazja, chwila refleksji. sześćdziesiąt dziewięć kilometrów wyszło mi, sześćdziesiąt dziewięć, około, plus minus.
No to tak pod siedemdziesiąt.
No fajne tereny, fajne trasy, ciekawe miejsca. Niestety dla Wojtka nie udało się naładować akumulatora w tym miejscu.
No i od razu musiałem zmienić.
<laughs> Tak, musiał z...
<laughs> Wyczerpało od razu.
w tym miejscu, co mieliśmy.
Wykorzystało mi miejsce.
Tak, no ale po drodze co? Na pewno te fajne miejsce do odwiedzenia ta Białowieża. Można tam sobie mile spędzić czas, tym bardziej jak się chce ten park zobaczyć cały, siedzibę Biało, Białowieskiego Parku Narodowego. No i wiele innych tam atrakcji jest, żeby to zobaczyć. Potem co jeszcze ciekawego, było ten rezerwat pokazowy z żubrów, ale tam niestety to jest wszystko odpłatne, dwadzieścia pięć normalny, piętnaście ulgowy plus pięć za rower.
No i to Piło też warto zobaczyć, trochę nam zabrakło czasu, żeby tam to poeksplorować. To trochę śpieszyliśmy się na pociąg, żeby zdążyć. Ale tam parę razy byliśmy w sezonie, kursują z Hajnówki tam taki kolej wąskotorowa. Też można jako atrakcję to wykorzystać. Dobra, nie przedłużając, to na razie tyle. Cześć, jak się film podobał, suba, zostawcie lajka, komentarz. Na razie.
Cześć Wojciech.
Dobra, tam nie ściągaj, siada, wolno.
Do jutra.
Trzeba.
Free yourself. Love is life. Life.